Gdzie my jesteśmy? Nie wiem. Ej, jesteśmy tutaj. Jak się stąd wydostaniemy? Ile tu kłódek? Utknęłyśmy tu na zawsze. Czekaj, cicho. O, mamusiu! Chodź, zobaczymy, co to. Zaczynamy. Deszcz z paskudnych, kolorowych skittlesów. Nie możecie mnie tym zaskoczyć. Zawsze jestem przygotowana. Uwielbiam skittlesy! Są takie kolorowe i fajne! No co? A, okej, jestem gotowa. Ja też chcę coś smacznego. Co za ohyda! Co to, surowe jajka? Coś utknęło mi we włosach. Kluczyk! Patrz, Wednesday! Hurra! Daj przytulaska! Szybko otwieraj to. Pomarańczowy klucz, pomarańczowy zamek. Udało się! Przybijmy sobie piątkę, żartuję. To nie było śmieszne. Nowe wyzwanie. Jakieś słomki. Czyli trzeba coś pić. Ty pierwsza. No dobra, to ja spróbuję. Fu, ohyda! Całkiem smaczne. Spadaj stąd. O tak, to jest to. Nic nie masz? Nic. Ale jak to? Czyli będę musiała wypić to paskudztwo. Oj, to jest nie do zniesienia. Ale dla dobra challenge'u muszę to skończyć. O, jest klucz! Hurra! Zaraz otworzę drugi zamek. Otwieraj. W porządku, w porządku. Co, już potańczyć nie wolno? I jeszcze jeden. Ojej, boję się. Enid, odczep się ode mnie. Sprawdźmy, co tam jest. Ty zaczynasz. Nie! Proponuję pojedynek na palce. O tak! Wygrałam! Dobra. Co tam jest w środku? Żelkowy miś? Z łatwością sobie z nim poradzę. Wow, niezły apetyt. Zobaczmy, co ja dostałam. O rany! To czekoladowy aparat. Zaraz go spróbuję. Ojej! Zamienił żelkowego misia w czekoladę. Nieźle. Wednesday, daj mi kawałek. Jeszcze czego? Jakie to jest pyszne. Palce lizać.
Co by tu jeszcze sfotografować? Może ciebie? Dobra, dobra, otwieram. Duże łapki. Ochyda. Trzymaj to ode mnie z daleka. Właśnie je trzeba sfotografować. O, teraz to wygląda apetycznie. Smacznego. Jakie pyszności! Sorry, Wednesday, ale ja nie jadłam czekoladowego misia. Patrz, trzeci klucz. Super, udało nam się! Oj, jak to boli! Brawo, Wednesday! Zostaw uszy. Boję się! Nie martw się, zaraz się dowiem, co jest w środku. Coś lepkiego, oślizgłego, jakaś ohyda. No i co tam jest? Coś fajnego, Enid. No to ja sprawdzę. O nie! To coś oślizgłego. I zielonego, jak smarki. Fu, ohyda. A co to? Jakieś numerki? Już wszystko wiem, to hasło. Co to może znaczyć? Otwarte. Idziemy dalej. Ojej, oślepiło mnie. Nic nie widzę. Gdzie jesteś? Pomogę ci, chodź. Wszystko okej? Tak. Znowu jakieś tajemnicze napoje. Tym razem ty pierwsza. Dobra. O nie. Jakie to jest paskudne. Ale muszę to skończyć. Wypiłam. Oj! A co to za chemiczny atak? Zdarza się. A może drugi napój będzie smaczniejszy? Coca-Cola jest super. Świetnie smakuje i można z nią zrobić mały żarcik. Wrzucamy dwa mentosy do butelki i budzimy Enid. Oj, odpoczęłam sobie. Czas spróbować mojego napoju. O rany! Co się dzieje? Mam coś w gardle. To kluczyk. Ej, Wednesday, a co ze mną? Mogłaś na mnie poczekać. Otwieraj. Gotowe. 3, 2, 1. Następne wyzwanie. Ciekawe, co tam jest.
Sprawdź. La, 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 nic nie słyszę. Dobra, zrobię to sama. Całkiem miłe w dotyku. O, to robaki. Co za ohyda! Fu, zabierz to, paskudztwo! Nie wiem, co jej się nie podoba. Okej, chyba znalazłam karteczkę. Ej, patrz, co mam! To znowu kot! O, fu! Pospieszmy się i otwórzmy zamek. Gotowe. Została ostatnia kłódka. Ojej, czegoś takiego jeszcze nie widziałyśmy. Interesujące. Bu! Ojej! Hop, hop, kto tam? Boję się. A może to? Dobra, otwieram. Nie, nie mogę. Zacznijmy od tego. Tylko żeby tam nie było niczego ohydnego. Jestem gotowa. O, bańki mydlane! Ale fajnie! Ekstra! A dla mnie okropieństwo. Teraz twoja kolej. Otwieram. O nie. Już lepsze były te bańki mydlane. Daj mi spokój, Enid. Oj! Wszystko w porządku. W porządku. Otwieram. Ostatni kluczyk! Udało nam się! Hurra! Lecimy otwierać! Wednesday, otwieraj szybko! Zobacz! Jesteśmy wolne! Ciekawe, jakie trójkątne jedzenie na mnie czeka tym razem. Marchewki? Wow, a ja dostałem Skittlesy! A ja kwadratowe gumy Hubba Bubba. Wyglądają tak słodko. Nie mogę się doczekać, żeby ich spróbować. Myślę, że zjem wszystkie naraz. Zaraz zrobię sztuczkę. Kwadraty dobrze się ze sobą łączą. Spójrzcie, to jadalna kostka Rubika. Spróbuję. Dasz trochę? Chcecie? Możecie tylko pomarzyć. To tylko moje słodkości, bo tylko ja jem kwadraty. A teraz czas na balona. Taki sobie balon. Nie nabijaj się ze mnie. Zrobię kolejnego. No i co to było? Chyba coś zgubiłaś. Oto twoja guma. Będziesz robić jeszcze balona? Nie, dzięki, może wy. Na pewno nie. No dobra, Alex, twoja kolej. Właśnie pora na smakołyki.
Jakie pyszne! Mam pomysł! Pokażę wam najbardziej niezwykły sposób na szybkie zjedzenie Skittlesów. Raz, dwa, trzy, cztery! I zjedzone! Ojej, ale jak to wszystko przerzuć? Zaraz ci pomogę. Zobacz, co tu mam. Piórko. O, nie! Britney! Nie, tylko nie we mnie! Teraz cała jestem w Skittlesach. To nawet fajnie, bo dzięki temu mogę ich spróbować. No i dobra, ja też mam ich mnóstwo na stole. Jakie dobre! Britney, zjadaj swoją marchewkę. No dobra, marchewka jak marchewka. Zaczynam. No i z czego się śmiejecie? Marchewka jest zdrowa. Naprawdę mi smakowała. Ojej, co się ze mną dzieje? Britney, co z tobą? Chcesz nas nabrać? Hejka, jestem królik Britney. Gdzie moja marchewka? Daliście się nabrać, ale naiwniaki, to ci się udało. Sprawdźmy, co tam mamy. Wow, tęczowy tort. A z wierzchu lizaki, zacznę od lizaków. Ej, okrągłe to moje! A no rzeczywiście, zapomniałam. Oddam ci wszyściutkie lizaki. 1, 2, 3. Tyle ci wystarczy? Po co to zrobiłaś? Nie zjem oblizanych lizaków. No i masz rację, nie jedz. A ja zjem swój torcik. Jaki dobry. Ale masz apetyt.
Nice.
Jesteście po prostu zazdrośni. Z czego się śmiejecie? Troszkę się ubrudziłam, no i co z tego? Alex, co tam masz? Podnieś pokrywkę. O, pizza! Co za zapach! Szczyt moich marzeń. Jestem taki głodny, zaraz się najem. Chwileczkę! Trójkątne jedzenie jest moje. To ja będę cieszyć się tą pyszną pizzą. No już ja ci pokażę. Oddaj mi moją trójkątną pizzę. Za żadne skarby, jest okrągła. O nie, ubrudziliście mi włosy. To moja pizza, nie mam zamiaru się nią dzielić. No w końcu mój upragniony kawałek pizzy. Mam teraz całe tłuste włosy. Ej, przez ciebie wypadł mi ostatni kawałek pizzy. Lepiej sprawdzę, co ja mam. Ojej, zupka chińska. Życzę smacznego, to za moją pizzę.
Hey!
Wielkie dzięki. I tak to zjem. O nie, moja zupka.
Spróbuję chociaż tego. Nawet dobre. Mogę zaczynać? Super. Co na mnie czeka? Wow, to czekolada z orzeszkami. I ma kształt w sam raz dla mnie. Fajnie, co? Czym prędzej muszę ją zjeść. Ekstra smacznego! Zjem tę tabliczkę w taki sposób. Wow, boicie się moich czekoladowych pazurów? Jakie to dobre!
Please.
Alex, nawet o tym nie myśl. Ta czekolada jest tylko dla mnie, sorry.
Forget it.
No to następna będę ja. O rety. Co za śmierdzący ser, ochyda. Chcecie mi pomóc?
No.
Nie dam rady tego zjeść. Britney, ale musisz, takie są zasady. Ale to tak cuchnie. Jak mam to zjeść? Spróbuję. Fuj, zabierzcie to ode mnie. Co to nie? Zjesz go do końca, to przecież challenge. Daj spokój, przecież to tylko ser. Masakra, ochyda! Zmusiliście mnie, żebym zjadła śmierdzący ser, więc ponieście konsekwencje. Rany boskie, jak cuchnie. Ojej, niedobrze mi, potrzebuję klamerki. Dobry pomysł. Trochę mi niedobrze, ale zaraz mi przejdzie. Już nie śmierdzi, to najważniejsze. Wow, Pringles! Super! Podzielisz się ze mną? Nie ma mowy. Ale wredny. Wiem, jak dać ci nauczkę. Alex, zobacz, jaki wielki żelek. Nie ma tam żadnego żelka. Widziałeś, że twoje chipsy są ostre? Ostre? To nie chcę. A ja lubię ostre. Ostre? Oszukałaś mnie. To zwykłe Pringles. Oddaj mi je. Niewygodnie po nie sięgać. Wyjmę je z puszki. Patrzcie, jaka wieża. Każda wieża musi kiedyś runąć. Co ty zrobiłaś, Kelly? Mam pomysł. Stworzę coś, czego Kelly na pewno nie zniszczy.
Awesome!
Co wy na to? Koło z chipsów. To było trochę męczące, ale mi się udało. Ej, spadać stąd! Okrągłe chipsy stworzyły okrąg, więc to jest w 100% moje i tylko moje. Okrąg to super figura. Od teraz zawsze będę jadł okrągłe rzeczy. Skończyłeś? Tak szybko? Został mi mały kawałek i zamierzam go zjeść. To było pyszne.
Co to jest? O nie, Nicole, to galaretka miodowa z czerwoną papryczką. A Julie ma galaretkę o smaku lodów Baskin Robbins. Phoebe dostała galaretkę ze strzelającymi cukierkami. Tak, Nicole ma największego pecha ze wszystkich. Zaczynaj. Mówicie poważnie. Dobra, niech będzie, spróbuję. Mam nadzieję, że nie będzie zbyt ostre. Wow, taka przyjemna ostrość. I mam fajny, ognisty oddech. Podoba mi się. Chcę więcej. To nie jest chyba dobry pomysł. Dziewczyny, spodobało mi się. Ojej, ojej, cała buzia mi płonie. Ty dokąd, Nicole? A, w całej buzi mnie pali. Czuję się, jakby w moim żołądku płonął ogień. O, basen, to jest to. Uff, wspaniale, czuję się o wiele lepiej. Można wracać do dziewczyn. Gdzie jest Nicole? O, jesteś. Wszystko w porządku. Tak, teraz twoja kolej. Z przyjemnością spróbuję. Mam coś pysznego.
Interesting.
Tak, wyciskamy galaretkę i próbujemy. Ale te cukierki fajnie strzelają w buzi. To jest świetne. Phoebe, jesteś pewna, że masz wszystko pod kontrolą? Nicole, daj mi wiadro. Trzymaj. O, tak jest o wiele lepiej. Ała, auć! To było naprawdę mocne, ale już po wszystkim. Teraz kolej na Julie. Tak, spróbujmy. Mam galaretkę o smaku moich ulubionych lodów. Jest taka ładna. Jest pyszna, ale bardzo zimna. Brrr, ale fajna. Ja też chcę spróbować. Ojej, z każdym kęsem robimy się coraz chłodniej. O nie, dziewczyny, ratujcie! O nie, biedna! Wiem, co robić. Ogrzejmy Julie suszarką do włosów. Tak, udało się. Bardzo dziękuję. Nicole, co ty robisz? Rozmrożę Julie przy pomocy miotacza ognia. Nicole, nie trzeba, już się rozmroziłam. Stójcie, nie powstrzymacie mnie. Tym razem Nicole ma miodową galaretkę o smaku coli. Julie ma super kwaśną galaretkę, a Phoebe ma prawdziwą galaretkę miodową. Dziewczyny, mogę być pierwsza? Hurra! Wyciskamy.
Wow, ale fajnie się ciągnie. Jest niewiarygodnie pyszna. Co? Już prawie się skończyła. Zostało jeszcze trochę na dnie. Spróbuję dosięgnąć tam językiem. Nie udaje się. O matko, mój język utknął. Dziewczyny, pomocy. Dalej ciągniemy, ciągniemy. I jeszcze trochę. Ała! Udało się. Moje czoło. Co się stało z moim językiem? Muszę go włożyć z powrotem. Ach, tak jest o wiele lepiej. Przestańcie się śmiać i próbujcie swoich. Dobra, jestem gotowa. Galaretka wygląda apetycznie, ale jest pewnie mega kwaśna. Fajna. Wykręca twarz, ale nie mogę przestać tego jeść. To jest takie dobre. Zostało tylko trochę. Mniam, mniam. Zjadłam wszystko. Ojej, aj, aj, oj. Co się dzieje z Julie? Co za interesujące ruchy. Więc to jest taniec, nieźle. Nicole, przyłączaj się. Urządzamy dyskotekę. Dawno nie widziałam tak porywającego tańca. Dziewczyny, jesteście takie zabawne. Dobra, spokój. Phoebe, próbuj swojej galaretki. Z przyjemnością. Wow, wygląda tak apetycznie. I smakuje rewelacyjnie. Dziewczyny, wydaje mi się, że galaretka miodowa jest najlepsza na świecie. Ojej, Phoebe, tam jest rój pszczół. Co? To przecież tylko nieszkodliwe pszczółki. Wiem, jak się ich pozbyć. Trzeba spryskać je sprayem na owady i po sprawie. Phoebe, mam dla ciebie złe wieści. Problem się nasilił. Ale wiecie, że zawsze jest jakieś rozwiązanie. Ups, skończył się spray. Hej, pszczółki, porozmawiajmy. Ojej, nie, nie, nie. Trochę zakręciło mi się w głowie. Położę się na chwilkę. Pszczółki, zabierajcie galaretkę i zostawcie nas w spokoju. Uf, było blisko. A co to za smakołyki tym razem? Phoebe ma miodową galaretkę z Fanty. Nicole ma galaretkę z żelków Haribo. A biedna Julie ma galaretkę z brokułów. Chętnie zacznę pierwsza. I tak, wyciskamy. Hej, co jest nie tak z moją butelką? To dziwne, zwykle tak nie było.
Oh my.
A, to nie galaretka, to żelki. Ale super. Nigdy wcześniej nie próbowałam żelkowej butelki. Jest przepyszna. Nicole, teraz ty. Za jakie grzechy? Nie chcę żelków z brokułami. Wydaje mi się, że to najgorsze połączenie na świecie.
Tak, miałam rację. Co za koszmar. Dobra, muszę to jak najszybciej skończyć, żeby na zawsze o tym zapomnieć. Ostatnie kęsy i skończyłam. Wow, co z moimi ramionami? Stają się coraz większe, moje mięśnie rosną jak na drożdżach. Ale super! Jestem teraz taka silna. Więc mama miała rację. Mówiła, że jeśli będę jeść warzywa, to będę silna. Auć! Ja też mam żelkową butelkę. Fajnie. Jest bardzo smaczna. Julie, przestań machać tym wielkim ciężarem. Oddaj go. Oj, jest taki ciężki. Ech. Tak lepiej. Mam pomysł. Zaraz wszystko wam opowiem. Nabijamy butelkę na szpikulec, a następnie bierzemy palnik i troszkę ją przypalimy. Tak, to będzie bardzo smaczne. Nicole, mam dla ciebie złe wieści. Twoja butelka się roztopiła. O nie! Faktycznie się roztopiła i zrobiła się z niej jakaś nieapetyczna papka. Ale mimo wszystko zaryzykuję i spróbuję. Całkiem niezłe. To jest jednak bardzo dobre. Ta papka tak fajnie się ciągnie.
My God.
Nicole, to wygląda okropnie. Galaretka o smaku Nutelli, a Julie ma o smaku Hubby Bubby. A co ma Nicole? O nie, czy to karma dla psów? Współczuję. Dobra, spróbuję, ale tylko trochę. Ojej, nie mogę tego wycisnąć, trudno, nie da się. Nie, tak łatwo ci się nie upiecze, pomogę ci. Zobacz, jak ładnie się wycisnęło, próbuj. Dzięki, Julie. Fuj, to obrzydliwe. Hał, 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 hał. Wow, Nicole zaczęła szczekać. Tak, tak zadziałała na nią karma dla psów. To nawet zabawne. Ciekawe, czy wyje też do księżyca? Tak, wyje. Widzę, że galaretka z psią karmą coraz bardziej jej smakuje.
Oh.
O, patrzcie, jaki słodki piesek przybiegł na zapach psiego jedzenia. Częstuj się, jestem pewna, że Nicole się z tobą podzieli. Brrr, odejdź od mojego jedzenia, nie wolno. No nieźle. Phoebe, teraz ty. Z przyjemnością. Moja galaretka z nutellą na pewno będzie przepyszna.
Wow, jaka dobra! O, mam pomysł. Zrobię tosty z nutellą. Wiem, że to nie jest klasyczna Nutella, a galaretka, ale to i tak będzie pyszne. Przykrywamy drugim tostem i próbujemy. Po prostu bomba. Fajny pomysł, Phoebe. Dzięki. Normalnie palce lizać. Teraz ty, Julie. Dobrze, już najwyższy czas spróbować mojej galaretki o smaku huby buby. Przepyszna. A teraz nadmucham balona. Fajnie wyszło. Jeśli zjem więcej galaretki, to wyjdzie mi jeszcze większy balon. Zaraz wam pokażę. O tak, teraz mamy prawdziwą piłkę. Dziewczynki, ale fajnie bawicie się piłką. Aha, o nie! Balon pękł, jestem teraz cała w gumie. Co za koszmar. Fuj. Nowe smaki galaretek, zobaczmy. Phoebe ma okropną galaretkę z rybą, a Julie ma świetną galaretkę ze Skittlesami. A Nicole ma butelkę galaretki z żelkowymi oczami. Nawet na mnie nie patrzcie, nie będę tego jeść. Za jakie grzechy! Dobra, będę musiała spróbować tego paskudztwa. Dziewczyny, to jest obrzydliwe. To najgorsza galaretka, jaką kiedykolwiek jadłam. Fuj, okropna. I mam jej tak dużo. Już zrobiłam to. Uff. Ojej, przepraszam, nie mogłam się powstrzymać. Ale śmierdzisz, Phoebe. Co za okropny smród. Zaklejmy jej usta, żeby już więcej nie bekała tym okropnym smrodem. Och, już lepiej. Dobra robota, Nicole. Mogę teraz ja. Hurra! Ta galaretka ze smakiem Skittlesów musi być mega pyszna. Dokładnie, jest świetna. Ojej, co się dzieje? Nieźle, moje ręce zrobiły się tęczowe. A ciekawe, co się stanie, jeśli zjem więcej. Jakie słodkie. Wow, jestem cała tęczowa. Super. Naprawdę fajnie. Nicole, teraz ty. Dobra, spróbujmy. Wyciskamy galaretkę. Nie wychodzi. O, mam pomysł. Założę rękawice Hulka. Da mi więcej siły.
Położymy butelkę poziomo i wyciskamy. O tak, teraz się wyciska. Galaretka z żelkowymi oczami wygląda rewelacyjnie. A w smaku jest po prostu nieziemska. Nicole, a może podzielisz się z dziewczynami? Nie? Ale jesteś. I ty nazywasz siebie ich przyjaciółką. Ale to nic, niech je sama. Naprawdę wszystko zjadłaś? Niewiarygodne. A co się stało z twoją twarzą? Wyskoczyło ci bardzo dużo oczu. Co za koszmar! Nicole stała się mutantem. A, pomocy! Dziewczyny, uciekajcie jak najszybciej!